Witajcie serdecznie, z tej strony BandanaTrader. Dawno się nie odzywałem, bo mam mnóstwo roboty i pewnie nie będę się odzywał tak regularnie, jak miało to miejsce kiedyś, mniejsza o to. Tematem, który chciałem dzisiaj poruszyć, jest zaskakująco szybki rozwój robotów humanoidalnych. Chciałem tutaj Wam pokazać kilka przykładów. Mianowicie mamy Optimusa od Tesli. Zaczynali od takiego Bumblebee, później był Optimus pierwszej generacji. Obecnie pracują nad Optimusem drugiej generacji, już tak te ręce zaczynają działać całkiem sprawnie. Porusza się tak już, no wciąż jak Joe Biden, ale już taki bardziej dynamiczny Joe Biden, taki co się dobrze wyspał. Więc ewidentnie idzie to do przodu, idzie to do przodu. To nie jest jakby zaskakujące, że mamy progres technologiczny. To, co mnie osobiście zaskakuje, to tempo tego progresu. To znaczy, prace nad robotami humanoidalnymi to nie jest coś, co się zaczęło dzisiaj czy wczoraj. To Japończycy tworzyli takie roboty już 20-30 lat temu. No ale one ledwo sobie radziły z chodzeniem, tam próbowały na przykład grać w piłkę. Generalnie kosztowało to kupę kasy i efekty były mizerne. Natomiast to, co obserwujemy ostatnio, no to zaczyna wyglądać coraz bardziej przekonująco i samo w sobie to, że ten robot zaczął chodzić szybciej, czy że te ręce mu działają bardziej sprawnie, nie jest jakieś zaskakujące. Zaskakujące jest to, że to pomiędzy jednym przełomem a drugim przełomem, czy pomiędzy jednym dużym osiągnięciem a kolejnym, czasami jest kilka miesięcy, czasami jest kilka tygodni. Boston Dynamics tutaj wypuściło kolejny, tutaj trochę Wam powiększę. Niestety wypuścili to jako shorta, więc to wideo jest trochę takie gorsze. Jak ten ich robot, Atlas, no tutaj jest taki showcase jakiejś zdolności balansowania. Gdy trzyma w ręku, wydaje mi się, że to jest MacPherson Strut, to jest to element zawieszenia samochodu, amortyzator, to tak to wygląda. No i on nim jakoś manipuluje, porusza. Jak sobie trochę przewiniania, no to jest tyle. Generalnie jakieś proste wideo, ale widzimy, że ten robot się już porusza całkiem sprawnie. Te ręce mu dostosowali do pracy, tak żeby mógł podnosić te ciężkie rzeczy.
Mamy kolejną firmę. To jest właściwie kolejna rzecz, która mnie bardzo poruszyła, to to, że to nie jest tak, że jedna firma nad tym pracuje. Mieliśmy tego Optimusa od Tesli, którego wam pokazałem przed chwilą. Mieliśmy tego Atlasa od Boston Dynamics, który jest cały czas rozwijany. Oni już wypuścili komercyjnie tego psa, który się nazywa Spot, ten robopies. I on jest już używany do inspekcji. Jest dosyć drogi, bo kosztuje kilkaset tysięcy dolarów chyba. Zobaczmy sobie. Boston Dynamics. Boston, no 75 tysięcy dolarów, no przepraszam, to trochę zawyżyłem, natomiast to będzie tanieć. To z technologią mamy cały czas to prawo Moore'a, może ono już nie jest tak szybkie jak kiedyś, ale technologia tanieje szybko. I za 2 lata to będzie 30 tysięcy, za 10 lat to będzie ułamek tej kwoty. Zobaczmy, tutaj mamy kolejnego robota, który porusza się w tempie tam 3,3 metra na sekundę. No to już nie jest tempo prezydenta Bidena, takiego spokojnego staruszka. Wyciszmy tylko ten dźwięk. Tylko to już jest takie, no 10 km na godzinę, to taki sprawny tempo chodu sprawnego młodego człowieka, który się spieszy. Wprawdzie to jest tylko chodzenie. No tutaj widzimy, że jeszcze potrafi skakać, tam jakoś się stabilizuje. On wydaje się bardziej prymitywny, tutaj chyba się bardziej skupiają na ruchu. Tutaj jest chińska firma, więc mają swoją wersję Spota, jak to Chińczycy kopiują technologię od reszty świata. Ale jak widzimy tutaj jakieś proste demo. Radzi sobie powoli z wchodzeniem po schodach, radzi sobie z obracaniem, no dosyć tak koślawo, ale to, że mamy więcej firm, to znów pokazuje, że ten potencjał rośnie, że pojawia się konkurencja między nimi. Będą tam różne pomysły na rozwiązanie różnych problemów, które trzeba rozwiązać. Tutaj mamy kolejny, Apptronik, prawda? Robot, który jest w stanie tam jakoś pracować z paczkami. Jak widzimy, on się rusza tak w miarę płynnie. Kolejna firma, która się tym zajmuje. Tutaj widzieliście już to pewnie wcześniej, no ale to pokażę jeszcze raz tego Atlasa, jak to wygląda. Jak ten Atlas sobie radzi z jakimiś rzeczami. No jak widzimy, to jest naprawdę niezłe. I jeżeli to wygląda tak obecnie, no obecnie robot jest drogi, tak? Ale robot będzie tańszy, a pracownik nie będzie tańszy.
No tutaj będzie jeszcze numer popisowy. Tutaj zeskakuje i będzie salto, jeśli dobrze pamiętam. No i myk. Elegancja Francja, Dawidy bankowe.
This is Apollo, a general robot coming to a workplace near you.
Tutaj mamy kolejnego robota.
Robots are not new, but what about robots that can work side by side with you in almost any environment?
O, to jest to mniej więcej, co wam pokazywałem wcześniej, tego Apollo, tylko tu jest trochę więcej nagrań z tego, co on robi.
Adaptable general purpose robots done, but the things we used to think, and it can help keep you safe online. All right, let's get back to the episode of Hard Reset. More and more humanoid robots are coming to the market, and the promise of general purpose robotics finally seems like it's here, or at least close. A humanoid robot might not be the best for
No, tak jak widzimy, kiedyś te roboty nie potrafiły nawet stać za bardzo.
but it's probably the most adaptable robot design for a world relative.
Radziły sobie naprawdę słabo.
That's important for when you put a robot that
No, był to problem algorytmów, mocy obliczeniowej również w dawnych latach, żeby być w stanie te obliczenia wykonywać na tyle szybko, żeby w czasie rzeczywistym ten robot był w stanie reagować. No i jeszcze jak to zmieścić w czymś takim, no takim ciele człowieka, to nie jest jakiś wielki obszar do zagospodarowania.
open a door.
The Fukushima disaster basically said, hey, calling all roboticists, we need a robot that can get into where it needs to go. So
That it's really easy to move the joints around.
Yeah, so that's
Także to, do czego chciałbym przejść, to jest Figure. To jest jeden z takich robotów, który zrobił na mnie większe wrażenie. Oni mają taki kanał na YouTube dość skromny, ale on rośnie bardzo szybko, bo wrzucają tu update'y. Jak widzimy, pierwsze update'y były kilka miesięcy temu, tak? Rok temu zaczęli jakoś chwalić się tym, że pracują nad Figure. I teraz połączyli Figure z modelem językowym OpenAI. Jak widzimy, tutaj jest ten ekran, ten monitor, który pokazuje nam, że ten robot tam myśli,
Hey, Figure One, what do you see right now? I see a red apple on the table, dining rack with cups and a plate.
znaczy myśli, przetwarza to, co mu powiedzieliśmy. I tutaj ma nawet jakieś zdolności rozumienia tego, co do niego mówimy i nawet takiego abstrakcyjnego myślenia, nie tak jak mamy Siri, że Siri czasami z prostymi zadaniami zupełnie sobie nie radzi. A tutaj poprosił go o coś do jedzenia, a robot zobaczył, o, jest jabłko, mogę mu dać, to jest jadalne, mogę mu podać, tak?
Can you explain table while you
Nie było tak. Jakiś poziom abstrakcji tutaj ten robot osiągnął.
So I gave you the apple because it's the only edible item I could provide you with from the table.
Tutaj posortował te śmieci z powrotem.
Great. So based on the scene right Where do you think the dishes in front of you go next?
No, tutaj prowadzący go zapytał, no patrząc na to, co widzisz przed sobą, jak sądzisz, co trzeba zrobić z tymi naczyniami? No i tam robot odpowiada po angielsku, płynnie, zupełnie naturalnie, tak jak brzmi to tak, jakby człowiek mówił. Naprawdę, jeśli chodzi o syntezę mowy, jesteśmy już na takim poziomie, że to brzmi zupełnie naturalnie. To nie są czasy Iwony, jak niektórzy pamiętają, była taka polska firma, która przez wiele lat była bardzo dobra, jeśli chodzi o syntezę mowy, no ale dało się to zrozumieć, nie brzmiało to zupełnie naturalnie, to brzmiało jak robot.
All right, how do you think you did?
Teraz brzmi to zupełnie naturalnie. Jak widzimy, robot wziął te kubki, naczynia.
I think I did pretty well. The
Może to było przygotowane, może to było przećwiczone, może jak mu damy inne podobne zadanie, sobie nie poradzi. Tak? To wszystko może być smoke and mirrors, ale takich robotów nie mieliśmy 5 lat temu czy 10 lat temu.
If there's anything
Nie mogliśmy sobie w ogóle porozmawiać z robotem. W tym momencie, jak widzicie tutaj na zbliżeniach, te ruchy są całkiem naturalne. I podobnie zresztą miało to miejsce w przypadku tego robota Tesli. On też był w stanie już manewrować tymi dłońmi całkiem sprawnie. I zobaczmy, jakie są plany tych firm, bo ta firma tutaj nazywa się Figure. Tutaj mamy inne nagrania tego, co oni robią z tymi robotami, jak te roboty się zachowują. No tutaj widzimy, że tam jest podpięty po kablu, nosi jakieś rzeczy. No, z chodzeniem to... Chodzenie jest naprawdę trudne dla robotów. Jak sobie popatrzymy, to to jest duże wyzwanie. Jaki jest ich plan? Oni tutaj, jest Brett Addo, który jest założycielem i szefem tej firmy. Od 20 lat zajmuje się tworzeniem firm technologicznych. Wcześniej założył firmę Archer, którą wprowadził na giełdę, zbierając wartość giełdy podczas oferty publicznej wyniosła 2,7 miliarda dolarów i Vettery. Także ma duże doświadczenie w firmach technologicznych. Obecnie skupia się na Figure. Jego planem jest budowa firmy z perspektywą 30-letnią, tak żeby zmaksymalizować wpływ na społeczeństwo, na ludzkość. Tutaj on mówi, że generalnie chcą się zająć połączeniem sztucznej inteligencji z robotami w taki sposób, żeby poprawić życie ludzkości, wyeliminować niebezpieczne i nielubiane prace, tak żeby generalnie ludziom żyło się lepiej, jak było takie hasło kiedyś pewnej partii. Tutaj, jak twierdzą, to będzie trwało dekady. Potrzebny jest bardzo zaawansowany Zespół, kupa pieniędzy, inżynierii. Ryzyko jest duże, a szanse powodzenia są niewielkie, natomiast jeśli się uda, to ten wpływ na ludzkość będzie ogromny. Jeśli chodzi o obecną sytuację, to on widzi problem, jako przedsiębiorca, no musimy jakoś zdiagnozować problem, zaproponować rozwiązanie. Widzi niedobory na rynku pracy, no bo mamy tranzycję demograficzną, jest mało dzieci, ludzi do pracy brakuje, zresztą nawet w Polsce mamy historycznie niskie bezrobocie, jedno z najniższych w Unii Europejskiej tak samo. Mimo przypływu wielu imigrantów, to bezrobocie jest naprawdę niskie, co wywiera presję płacową i firmy starają się jakoś znaleźć tych pracowników, a jak się nie da znaleźć, no to automatyzować tyle pracy, ile się da. W samych Stanach Zjednoczonych policzył, że jest 10 milionów niebezpiecznych lub nielubianych prac, a starzejąca się populacja sprawia, że coraz trudniej jest firmom powiększać zasoby siły roboczej. Zasób siły roboczej w społeczeństwie nie będzie już rósł. Jeśli chcemy dalej rosnąć, potrzebujemy większej produktywności, a to oznacza więcej automatyzacji. I tutaj rozwiązaniem, które my proponujemy, jest połączenie sztucznej inteligencji z robotami. Może tutaj nie będę opisywał tego jakoś strasznie dokładnie, żeby nie robić z tego filmu na pół godziny. Natomiast są jakieś proste wyliczenia. Chcą zastąpić w bardzo długiej perspektywie całą pracę fizyczną, pomagać, stworzyć roboty, które będą w stanie pomagać starzejącej się populacji, czyli osobom starszym, które mają problem na przykład, żeby poodkurzać mieszkanie, żeby wnieść ciężkie zakupy i tak dalej, i tak dalej. Te roboty humanoidalne mają im w takim życiu codziennym zupełnie pomagać, a w bardzo długiej perspektywie te roboty będą wykorzystywane do eksploracji kosmosu, no bo człowiek potrzebuje tlenu, potrzebuje tam jakiejś temperatury znośnej, wody, potrzebuje dużo różnych rzeczy, które są trudne do zapewnienia na stacji kosmicznej czy w kosmosie. No, robot pod wieloma względami radzi sobie w takim środowisku dużo lepiej i może na przykład można na Marsa wysłać roboty, żeby one tam wybudowały kolonie i dopiero później ludzi przysłać, żeby już w takim bardziej, lepiej przygotowanym środowisku sobie ludzie tego Marsa zasiedlali. Tutaj on opisuje bardziej dokładnie, jak widzi ten plan, jeśli chodzi o hardware, koszty produkcji, bezpieczeństwo, skalowanie tego, sztuczną inteligencję.
Generalnie chcą stworzyć elektromechanicznego humanoida, który ma mieć zdolności manipulacji dłońmi, no, poruszania się w fizycznym świecie takie jak człowiek na poziomie ludzkim i zintegrować go z siłą roboczą, czyli sprawić, żeby roboty pracowały za nas. Tak jak ktoś był taki mem fully automated luxury communism, no to tutaj mamy wizję fully automated luxury capitalism, no bo to jest startup, typowa organizacja w ramach zaawansowanego amerykańskiego kapitalizmu. Ponadto poza robotyką mamy jeszcze ogromne, ogromne tempo rozwoju sztucznej inteligencji, jeśli chodzi o LLM-y, jeżeli mieliśmy Devin AI, autonomicznych agentów, którzy są w stanie wykonywać różne zadania. OpenAI pracuje nad rozwojem multimodal AI, czyli takiej sztucznej inteligencji, która nie tylko piszesz, czy tam gadasz, ale też rozumie obrazki, film rozumie, jest w stanie stworzyć obrazki, to już tworzy, prawda? Ale filmy niedługo będzie w stanie stworzyć, już jest taki model Sora, gdzie pokazywali, jak zrobił różne filmy. One nie są doskonałe, ale no, robią wrażenie. To jest naprawdę taki poziom, że ludzie się spodziewali tego za 5-10 lat, może 20, a to już jest. Na ten moment głównie pracują nad tym, żeby to zabezpieczyć przed no, ludźmi, którzy chcieliby to wykorzystywać w niezbyt etycznych zastosowaniach. Tak generalnie chcą unikać złego PR-u, więc te modele, zanim wypuszczą ludziom, to starają się je jakoś zabezpieczyć przed takim ryzykiem. Także podsumowując, idziemy w kierunku robotyzacji i ta wizja wydaje się bardziej realna niż kiedykolwiek. Coraz więcej firm zajmuje się tym problemem. Rośnie konkurencja, ponieważ odkryto ogromny rynek na tego typu roboty i pragnę zauważyć, że nawet jeśli taki robot będzie kosztował pół miliona złotych, a pracownik będzie kosztował, nie wiem, 50 tysięcy złotych rocznie w jakiejś prostej pracy, no, płaca minimalna brutto rocznie to jest, nie wiem, 50-60 tysięcy złotych, tak strzelam zupełnie. No to taki robot nie chodzi na zwolnienia lekarskie, nie trzeba mu opłacać ZUS-u, nie choruje, nie potrzebuje mieć jakiejś temperatury, nie trzeba ogrzewać tego miejsca pracy. Ogrzewanie jest dosyć kosztowne. Nie trzeba w ogóle izolować tego miejsca pracy, skoro nie trzeba go ogrzewać, to po co tyle tam styropianu na ściany kłaść, skoro robot może pracować przy minus 20 i jemu to wszystko jedno. Oświetlenie nie jest potrzebne takie intensywne, ani żeby okna były, bo to robot, to on sobie latarkę może mieć zamontowaną i tyle.
Generalnie ludziom się może wydawać, że żeby to weszło, to ten robot musi być tani. No, jak sobie policzymy, ile naprawdę kosztuje zatrudnienie człowieka i stworzenie mu warunków do pracy, i weźmiemy pod uwagę, że robot nie potrzebuje tak zaawansowanych warunków do pracy. Może pracować, jak jest zimno, ciemno, nie potrzebuje okien, może pracować niemal 24/7 w jakimś magazynie czy coś. Tylko przerwy na wymianę baterii, na maintenance, na wymianę części raz na jakiś czas, nie wiem, oleju czy takich rzeczy. I tyle, i może pracować na okrągło. Także pojawią się firmy, które będą wynajmować takie roboty do pracy na roli, co sprawi, że odrodzi się rolnictwo w krajach Unii. Nie będzie dużego sensu importować. Wiadomo, banany będziemy importować, bo klimatu nie ma, żeby one wyrosły, ale tak jak kiedyś Niemcy importowali, dalej zresztą importują ogromną liczbę pracowników sezonowych, żeby oni tam pracowali na roli, bo Niemcom się nie chce pracować, bo to jest zbyt wygodny i bogaty naród. No to teraz niemiecki rolnik będzie wynajmował sobie od firmy takie roboty, żeby zebrały te plony rolne, wywiozły, sprzedały i cześć. I nawet jak taki robot będzie kosztował 500 000 złotych, to w wynajmie tam na 2 tygodnie to cena wyjdzie całkiem znośna. Także te roboty nie muszą być jakieś strasznie tanie, żeby to już się opłacało. To jest coś, co pragnę zauważyć. Zatrudnianie człowieka, stworzenie człowiekowi warunków do pracy, żeby on był produktywny. I jak spojrzymy, ile on jest produktywny, on 7-8 godzin, tak, typowo na etacie. Płatny urlop, chorobowe, to ogrzewanie, tak jak mówię, oświetlenie, trzeba go jakoś wyszkolić, jakieś tam przerwy na kawę, na obiad i tak dalej, i tak dalej. Te wszystkie podatki, które są na człowieka, moim zdaniem te roboty prędko zaczną wchodzić. W perspektywie, nie wiem, 5, 10, 15, za naszego życia, tak? Jestem niemal przekonany, że za naszego życia zobaczymy roboty humanoidalne w wielu pracach. I to będzie moim zdaniem ogromna zmiana, jeśli chodzi o to, jak funkcjonuje społeczeństwo. Bo po pierwsze zniknie wiele miejsc pracy, będą ogromne zmiany społeczne, a przede wszystkim tempo tych zmian będzie ogromne, bo tak jak sobie popatrzymy, życie ludzkie generalnie przez ogromną część historii się niewiele zmieniało. Najpierw niektórzy wierzą w Boga, inni nie. Załóżmy, że od małp zaczniemy, tak? No to małpy sobie tam na drzewach, w dżungli chodziły. Generalnie tysiące lat niewiele się zmieniało w tej dżungli. Potem człowiek zszedł z drzewa, zaczął tam... Tutaj się zaczyna historia dla wierzących, powiedzmy. No, pojawił się jakiś człowiek bardziej rozumny, No to mieliśmy ten Hunters-Gatherers Society, tak, czyli społeczeństwo zbieracko-łowieckie, czyli ludzie prymitywni chodzili, zbierali te jagody, polowali tam na jakieś króliki czy inne zwierzęta. Oczywiście ja to bardzo wszystko upraszczam, tak, no ale to przez kolejne tysiące lat to tak wyglądało. Później wymyśliliśmy neolit, wymyśliliśmy rolnictwo. No to w zasadzie człowiek się umierał, człowiek się rodził, umierał, wszystko wyglądało tak samo. Wszyscy pracowali na roli. Później no już jakaś historia taka starożytna, później nowożytna historia, czyli od momentu wynalezienia pisma, tak się przyjmuje. No generalnie ogromna większość ludzi pracowała na roli. Mieliśmy tam może kilka procent jakichś rzemieślników, kilka procent jakiejś kasty kapłanów w społeczeństwach, które miały zorganizowane religie, jakaś kasta wojowników, tam gdzie była nadwyżka żywności. No ale większość ludzi sobie pracowała na roli i te inne kasty też były dosyć stałe. Tak jak się człowiek rodził, umierał, niewiele się zmieniało. Jakieś większe zmiany pojawiły się dopiero jak tak naprawdę zaczęła się nowożytność, czyli rewolucja przemysłowa, eksploracja nowego świata, no z perspektywy Europy oczywiście nowy świat, z ich perspektywy to tam oni tam zawsze byli, nic się nie zmieniło. Nasza historia, to jak nauczamy, ona jest bardzo europocentryczna. W Polsce czy w Europie się przyjmuje, że tu jest ten świat, a tam jest nowy świat. Z perspektywy innych ludów to trochę inaczej wygląda, no ale mniejsza o to. Mieliśmy rewolucję przemysłową i po raz pierwszy coś się zaczęło zmieniać, ale wciąż tempo tych zmian było niewielkie. Generalnie człowiek się rodził, no może pracował na roli, potem poszedł do fabryki. W tej fabryce jak pracował od narodzin do śmierci, tak w tej fabryce się niewiele zmieniało. No i tak naprawdę aż do jakiejś komputeryzacji to tempo tych zmian nie było jakieś ogromne. Owszem, były jakieś inne zmiany nie natury technologicznej, tak, bo cały czas teraz mówię o zmianach natury technologicznej. Mieliśmy zmiany natury politycznej, jakieś rewolucje, tak, rewolucję komunistyczną, rewolucję we Francji. To były duże zmiany społeczne, to była jakaś niestabilność, ale technologia nie rozwijała się nigdy na tyle szybko, żeby stworzyć u ludzi strach przed tempem tego rozwoju. Owszem, mieliśmy ruch luddystów, którzy bali się o swoje miejsca pracy, ale to było związane tylko z miejscami pracy, a nie z tym, jak będzie w ogóle wyglądać życie za 20-30 lat.
No bo to, że przyjdą maszyny i dobra, będzie wykonywać swoją pracę 3 razy szybciej, tam robiąc igły czy tkając na jakichś maszynach, no dobrze, no to łatwo sobie wyobrazić, co będzie. A na ten moment to tempo rozwoju jest takie, szczególnie jeśli chodzi o sztuczną inteligencję, że rzeczy, które niektórzy przewidywali, że wydarzą się za 20-30 lat, wydarzyły się w tym roku. A te przewidywania były sprzed kilku lat, więc tempo rozwoju jest niesamowicie szybkie i na ten moment ciężko w ogóle przewidzieć, co będzie za 3 lata, 5 lat, 10 lat, ponieważ rozwijamy się tak szybko, że w zasadzie co kilka tygodni mamy nowe przełomy, jeśli chodzi o rozwiązywanie tam jakichś kluczowych problemów. Także to jest moje podsumowanie. Tak się rozgadałem trochę. No, na pewno czeka nas ciekawa przyszłość, jeśli chodzi o technologię. I wydaje mi się, że technologia stanie się główną siłą zmiany społeczeństw. No, można by powiedzieć, że to nic nowego. Marx to już zauważył, jeśli chodzi o materializm dialektyczny, że tutaj mamy relacje w technologii i w środkach produkcji, one nam kształtują społeczeństwo, więc to nie jest żadna nowa idea. No owszem, natomiast nigdy wcześniej te zmiany w środkach produkcji nie były tak dynamiczne, jeśli chodzi o samą warstwę technologiczną, tak, bo jak mówię, były rewolucje polityczne, które były często dużo silniejszymi wstrząsami. Natomiast jeśli chodzi o samą warstwę technologiczną, to tempo rozwoju jest bezprecedensowe. To tyle na dziś. Z tej strony BandanaTrader. Cześć.